Państwa serdecznie otwieram nadzwyczajne posiedzenie dwudziestej Rady Gminy Wilga. Porządek obrad dzisiejszej nadzwyczajnej sesji jest następujący. Szybko, panie Wojtku. Jest otwarcie sesji, następnie jest przedstawienie Państwu. Proszę o potwierdzenie obecności. Niestety w tej kolejności pójdziemy. Porządek obrad następujący. Otwarcie sesji, sprawdzenie obecności. Punkt trzeci, przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty, podjęcie uchwały zagospodarowania planów przestrzennego gminy Wilga i punkt piąty, zamknięcie sesji. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiego obrad? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Nie mam. Ośmiu radnych głosowało za przyjęciem porządku obrad. Porządek jest warunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga. Tak. Radny jest nieaktywny. Dziewięciu radnych.
Przepraszam, przed przeczytaniem.
Opinia Gminnej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej Gminy Wilga dnia dwunastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przedmiot opinii. Analiza zmian w zagospodarowaniu przestrzennym Gminy Wilga oraz ocena aktualności studium uwarunkowań i kierunku zagospodarowania przestrzennego Gminy Wilga i planów miejscowych. Podstawa prawna. Punkt jeden. Ustawa z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące trzeciego roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące osiemnastego roku, pozycja dziewiętnaście czterdzieści pięć ze zmianami, artykuł trzydzieści dwa ustęp dwa. Punkt dwa. Zarządzenie numer trzydzieści łamane na dwa tysiące osiemnaście Wójta Gminy Wilga z dnia dwunastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku. Po zapoznaniu się z analizą zmian w zagospodarowaniu przestrzennym Gminy Wilga oraz oceną aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Gminy Wilga i planów miejscowych opiniuję pozytywnie przedłożone opracowanie. Podpisy członków komisji. dwadzieścia Rady Gminy Wilga dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego Gminy Wilga. Podstawa prawna. Rada Gminy Wilga uchwala co następuje. Paragraf jeden. W wyniku przeprowadzonej analizy aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego Gminy Wilga stwierdza się. Ustęp jeden. Aktualność studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Gminy Wilga uchwalone przez Radę Gminy Wilga uchwałą numer piętnaście łamane na siedemdziesiąt cztery łamane na dziewiętnaście z dnia dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ustęp dwa. Potrzeba aktualizacji miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Paragraf dwa.
Ustęp dwa. Potrzebę aktualizacji miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Paragraf dwa. Analiza zmian w zagospodarowaniu przestrzennym gminy Wilga oraz ocena aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga i miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga stanowi załącznik do uchwały. Paragraf trzy. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy i na stronie internetowej w Biuletynie Informacji Publicznej Wilga. Uzasadnienie. Do uchwały w sprawie aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga oraz aktualności miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego obowiązujących na obszarze gminy Wilga. Stosowanie do wymagań przepisu artykułu trzydzieści dwa ustęp jeden i ustęp dwa ustawy z dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące trzeciego roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące osiemnastego roku, pozycja dziewiętnaście czterdzieści pięć z późniejszymi zmianami, w celu oceny aktualności studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, wójt gminy dokonuje analizy zmian w zagospodarowaniu przestrzennym gminy oraz ocenia postępy w opracowaniu planów miejscowych z uwzględnieniem decyzji zamieszczonych w rejestrach oraz wniosków w sprawie sporządzenia lub zmiany planu miejscowego. Wójt gminy przekazuje Radzie uzyskaniu opinii gminnej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej w czasie kadencji Rady. W związku z powyższym dokonał oceny aktualności studium uwarunkowań i kierunków przestrzennego gminy Wilga oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego obowiązujących na obszarze gminy Wilga. Analiza w dniu dwunastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku uzyskała pozytywną opinię Gminnej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej, w związku z czym została przedłożona Radzie Gminy Wilga celem podjęcia uchwały w sprawie aktualności uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Wilga oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego obowiązujących na obszarze gminy Wilga.
Kto z Państwa jest za, za podjęciem projektu uchwały w sprawie aktualności studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego oraz miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego gminy? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku.
Przeciw? I kto głosowało dziewięć, uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Zamknięcie sesji. Bardzo dziękuję Państwu.